Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, mimo że oczywiście króciutko, skromnie tym razem, zaledwie minuta, dlatego że przede wszystkim były pokazane wszystkie karty, no i pewne były też ograniczenia, także moi drodzy, no nie omieszkałbym nie nagrać tutaj tego materiału, z tradycji stać się musi zadość, poza tym klątwy są naprawdę interesujące, niestety angielska wersja językowa, moi drodzy.
You will know regret.
Fajny głos. Jak wiecie już, Morgana ma lifesteal i potrafi robić coś nowego, mianowicie klątwy, a targetowanie znamy, bardzo podobna sprawa do między innymi Panteona.
The divine should liberate, not
I tak, wybraliśmy cel i zauważcie, że klątwa leci do ręki przeciwnika.
subjugate. They are damned!
Przeciwnik zagrywa klątwę i dopiero, słuchajcie, jej się pozbywa.
I will fight with you, but I will never call you mother.
My absence has made you strong, Morgana.
Ładna animacja, świetne udźwiękowienie, awans Morgany, taki skromny moim zdaniem.
You will know suffering!
W miarę krótki, widać, że tutaj ewidentnie już inaczej podchodzą do tematu.
Share in my curse!
Awans, dodatkowe obrażenia, piękna sprawa, w sensie sensowne to się wydaje.
Do not look away. Our suffering was not in vain.
Jeżeli nie widzieliście mojej prezentacji wszystkich kart, to zapraszam. Moi... O, jak miło z ich strony, Poka- nie wiedziałem o tym. Pokazali od razu, słuchajcie, na ścieżce bohaterów klątwy. Ale super! Nie wiedziałem o tym. A to nie koniec, moi drodzy, bo zaraz zobaczycie. Niedługo będzie także Elder, czyli starszy smok. Jeszcze chciałbym wrócić na chwilę do tych kart. Jeżeli nie widzieliście materiału, to zapraszam. Słuchajcie, klątwy trafiają do ręki przeciwnika, o czym ja wtedy nie wiedziałem. Także, moi drodzy, wow. Coś naprawdę nietypowego, ciekawego i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, czy Morgana ma jakikolwiek sens w tej grze. Bo czasami to się wydaje nieprawdopodobnie silne. No i jak działa to wszystko, tak? Jeżeli zwiększysz koszt psikusami, to klątwy też będą kosztować, można je obrać za cel. No po prostu głowa mi rozsadza od pomysłów. Mega fajna karta, mega fajny pomysł, nie mogę się doczekać kolejnych, co prawda krótkich prezentacji bohaterów. Wybaczcie mi taką samą miniaturkę, zmienię ją dopiero wtedy, gdy będę mieć dostęp do jakby arta z drugiego poziomu, bo na razie mam tylko art z pierwszego, także wybaczcie mi to. No i dajcie mi koniecznie znać, co wy uważacie na Mor- o Morganie, bo no fajnie, fajnie to wygląda.